Rozdział trzynasty. Jezioro Łez. Kto to jest Soldin? Spytała Jaśminę, marszcząc brwi. Manus jednak nie mógł lub nie chciał jej tego wyjaśnić. Czymkolwiek to jest, musimy temu stawić czoło, mruknął Barda. Tak samo jak musimy zmierzyć się z Tagaan, jeżeli będzie nas ścigać. Na dźwięk imienia wiedźmy Raladowie spochmurnieli i zbili się w ciasne statko. Uważali najwyraźniej, że wędrowcy nie rozumieją zagrożenia, a Manus, który postanowił mimo wszystko zostać ich przewodnikiem, zginie niechybnie razem z nimi. Nie obawiajcie się, się, uspokajał ich Liv. Mamy broń. Jeśli Tagaan spróbuje znów swoich sztuczek, zabijemy ją. Tubylcy jednak nadal kręcili głowami i znowu narysowali kilka znaków na ziemi. Barda pochylił się nad rysunkiem. Mówią, że nie da się jej zabić, odczytał z wyraźnym wahaniem. Wiedźmę można uśmiercić tylko przez wytoczenie krwi, ale całe ciało Tagaan chroni magiczna zbroja. Wielu już próbowało ją przebić i nikomu się to nie udało. Wszyscy śmiałkowie zginęli. Liv zerknął na Jaśminę. Dziewczyna natomiast nie spuszczała oczu z Kri, który fruwał wysoko nad nimi, by rozprostować skrzydła przed podróżą. Chłopiec przegryzł wargi i zwrócił się ponownie do Raladów. W takim razie będziemy się przed nią kryć, oznajmił. Będziemy się przemykać i pełzać, zrobimy wszystko, żeby nas nie spostrzegła. Lecz do jeziora Łez i tak pójdziemy. Musimy tam dojść. Kobieta imieniem Simon, najwyższa z Raladów, wystąpiła naprzód i naskrobała na ziemi szereg znaków zapytania. Nie możemy wam tego wyjawić, odrzekł Barda. Musicie nam jednak uwierzyć, że nie pchamy się w niebezpieczeństwo z głupoty i lekkomyślności. Przysięgliśmy odbyć wyprawę, której celem jest dobro Deltory i wszystkich jej mieszkańców. Simone spojrzała nań przenikliwie i powoli pokiwała głową. Raladowie rozstąpili się i czwórka wędrowców mogła wreszcie ruszyć w drogę. Wyszli z wioski wąską, krętą ścieżką. Manus szedł pod przodem z wysoko uniesioną głową, nie oglądając się za siebie. Liv jednak się obejrzał. Raladowie stali w stłoczonej ciasno, nieruchomej gromadzie, spoglądając za nimi z przyciśniętymi do serca dłońmi. Nie poruszyli się, dopóki czwórka śmiałków nie zniknęła im z oczu. Wczesnym popołudniem dotarli do okolicy, gdzie wzgórza stały się bardziej urwiste, a droga uciążliwa. Uschnięte drzewa wyciągały ku blado, blademu niebu swe zbielałe gałęzie. Pod nogami szeleściła zaś pożółkła trawa, a niskie krzaki były suche i pokryte pyłem. Słyszeli jakieś szmery w zaroślach i krzątaninę w kryjówkach pod korzeniami drzew. Lecz nie ujrzeli żywej duszy. Ciężkim, nieruchomym powietrzem trudno było oddychać. Zatrzymali się na krótki posiłek, lecz zaraz ruszyli dalej. Dziwne szmery budziły ich niepokój i odnosili wrażenie, że są obserwowani.
W miarę jak słońce chyliło się ku zachodowi, Manus szedł coraz wolniej, ciężko płucząc nogami. Cała trójka zmęczonych wędrowców podążała mozolnie za nim. Musieli teraz patrzeć uważnie na ścieżkę, gdyż szlak stał się kamienisty i zdradliwy. Był pełen wybojów i dziur. Nikt nie miał, nie musiał im nawet mówić, że oto zbliżają się już do celu swojej wędrówki. W końcu dotarli do miejsca, w którym spotkały się dwie strome, wysokie skały, tworząc wąskie V. W przejściu między nimi płonęła ognista kula zachodzącego słońca. Wisiała na czerwonym niebie niczym znak ostrzegający ich przed niebezpieczeństwem. Ralat zatoczył się znużony pod skalną ścianę i oparł o nią plecami. Twarz miał szarą jak popiół, a w jego czarnych oczkach czaił się strach. Manusie, czy jezioro? Lif nie odzywał się od tylu godzin, że jego głos zabrzmiał jak skrzeczenie. Przełknął ślinę i powtórzył. Czy jezioro łez jest już za tymi skałami? Ralat skinął głową. W takim razie nie musisz iść dalej, rzekł Barda. Doprowadziłeś nas na miejsce, tak jak cię prosiliśmy. A teraz wracaj do domu, do przyjaciół. Na pewno z niepokojem oczekują twojego powrotu. Mały człowieczek zacisnął jednak wargi i pokręcił stanowczo głową. Ostrym kamieniem wydrapał na skale znaki. Tym razem Lif nie musiał czekać, aż Barda przetłumaczy treść napisu. Widział go bowiem już wcześniej. Ocaliliście mnie od śmierci dwukrotnie i moje życie należy do was. Wszyscy zaczęli mówić jednocześnie, ale Manus i tak w ogóle ich nie słuchał. Wszelkie argumenty wydawały się nawet wzmacniać jego postanowienie. Uspokoił zatem oddech, a jego skóra wróciła do naturalnej barwy. W oczach pojawił się błysk zdecydowania. Potem odwrócił się raptownie i niemal pobiegł do przesmyku między skałami. Po chwili zniknął im z oczu i chcąc nie chcąc musieli podążyć za nim. Pokonali kolejno wąskie przejście, starając się trzymać jak najbliżej siebie. Skupieni na tym zupełnie nie przygotowali się na widok, jaki ukazał się ich oczom po drugiej stronie. Nieco poniżej miejsca, w którym stali, rozciągało się ciemne jezioro. Otaczał je brzeg z szarego szlamu, poznaczony otworami, jakby norami jakichś robaków. Ze śliskiej skały na środku jeziora sączyła się nieprzerwanie woda, spływając w dół i wzbudzając na oleistej powierzchni rozchodzące się powoli zmarszczki. Za jeziorem wznosił się las wysokich, powykrzywianych gliniastych stożków. Nigdzie nie było widać śladu ziemi. Jedynym dźwiękiem było kapanie wody i ciche pluskanie błocka. Cuchnęło wilgocią i rozkładem. Wokół unosiła się aura goryczy, brzydoty, rozpaczy i śmierci. Lif poczuł pieczenie w żołądku. Jezioro Łez to odpowiednia nazwa, pomyślał. Oto co czarodziejka Tagean uczyniła z Dor, z tego, jak powiedziała Jasmine, miasta ogrodu. Barda za jego plecami zaklął cicho, a tymczasem dziewczyna szeptała coś do Fillego i Kri.
Manus, drżąc na całym ciele, wpatrywał się w straszliwy widok, o którym tyle się nasłuchał, lecz nigdy jeszcze nie widział. Wytwór zawiści i podłego charakteru wiedźmy Tagan. Zło, wobec którego Raladowie podnieśli sprzeciw, za co zostali okrutnie ukarani. Czy pas się rozgrzał? Zapytał Barda. Czy wyczuł obecność drugiego klejnotu? Musimy chyba podejść bliżej, odpowiedział szeptem Lif. Manus rzucił im zaciekawione spojrzenie. Mówili cicho, lecz i tak słyszał każde słowo. Dotarł z nami aż tutaj, pomyślał chłopiec, więc chyba powinniśmy mu powiedzieć o celu wędrówki. I tak w końcu się dowie, jeżeli to znajdziemy. Szukamy pewnego kamienia, który naszym zdaniem został ukryty gdzieś nad jeziorem Łez. Zwrócił się do Ralada. To absolutna tajemnica. Jeśli go znajdziemy, nie wolno ci o tym powiedzieć nikomu za żadne skarby. Manus przyłożył dłoń do serca i skłonił głowę. Zeszli powoli w dół po skałach i stanęli na gliniastym brzegu. Ten szlam może być niebezpieczny, mruknęła Jasmina, pamiętając o ruchomych piaskach. Możemy się przekonać tylko w ten sposób, powiedział Barda i postąpił krok naprzód. Jego stopa zapadła się w szarą maź po kostkę, ale nie głębiej. Pozostali ruszyli za nim. Położyli podróżne worki na ziemi i podeszli do skraju jeziora, zostawiając głębokie ślady. Lif przykucnął i musnął palcami powierzchnię wody. Pas pod jego koszulą natychmiast zaczął się nagrzewać. Chłopak poczuł coraz silniejsze uderzenie serca. Klejnot jest tu, wyszeptał podniecony. Musi być gdzieś pod wodą. Zaswędziała go kostka i odruchowo sięgnął ręką, by się podrapać. Jego palce natrafiły na coś w rodzaju śliskiej galarety. Spojrzał w dół i aż krzyknął z obrzydzenia i przestrachu. Stopę oblazły mu wielkie, blade robaki, które zaczęły już ciemnieć od wyssanej krwi. Chłopiec zerwał się z miejsca i zaczął wierzgać nogą, żeby je strącić. Stój spokojnie, rzuciła Jasmina, chwytając go za nogę. Krzywiąc się z obrzydzenia, odrywała robaki od skóry i odrzucała je daleko. Nabrzmiałe cielska padały na brzeg lub do wody. Lif poczuł podchodzącą do gardła falę mdłości. Ujrzał bowiem wynurzające się ze szlamu oślizgłe stworzenia przeróżnych kształtów i rozmiarów, chciwie otwierające wygłodniałe pyski, by pochwycić zdobycz. I nagle błotnisty brzeg ożył. Zewsząd wyłaziły ze swych kryjówek wijące się, pełzające stwory, walcząc o ciała robaków i rozdzierając je na strzępy. Po kilku chwilach zaczęły obłazić także czwórkę śmiałków, owijając się wokół ich nóg i pełzając coraz wyżej, żeby dosięgnąć ciepłego, nagiego ciała i pożywić się nim. Jasmina nie mogła dłużej pomagać Lifowi. Usłyszał rozdzierające krzyki przerażonej dziewczyny, a potem także Bardy i swoje. Manus nie potrafił krzyczeć, lecz chwiał się na nogach oblepiony niemal po szyję przez wijące się oślizgłe Milczące stwory bez oczu. Nie mieli najmniejszych szans, aby się obronić przed nimi. Wkrótce musieli zostać obezwładnieni, pożarci żywcem. Filis krzyczał żałośnie, a Kri atakował z powietrza. Strącał dziobem z ramienia Jasminy wijące się robactwo, a stwory usiłowały dosięgnąć jego łap i skrzydeł, aby ściągnąć go w dół. I nagle, jakby na jakiś sygnał, wszystkie zamarły w bezruchu. Po chwili same zaczęły całymi setkami spadać na ziemię i zagrzebywać się pod powierzchnią szlamu. Wkrótce po robakach nie było śladu. Zapadła dziwna i przerażająca cisza. Jasmina, trzęsąc się ze zgrozy, otrzepywała gwałtownie ręce, nogi i ubranie, jakby wciąż jeszcze obłaziły ją oślizgłe kreatury. Liv stał jak wmurowany w ziemię. Co się stało? Powtarzał, wciąż nie rozumiejąc. Dlaczego one? Może nie smakowała im nasza krew? Zaśmiał się chrapliwie Barda i podał rękę Manusowi, który gramolił, gramolił się z kolan w błotnistej mazi. Nagle Liv spostrzegł na wodzie smugę bąbli powietrza. Sunęła ku brzegowi z dużą szybkością. Bardo, Jasminę! Krzyknął. Jeszcze nim jego okrzyk umilkł, z oleistej toni przy brzegu wychynął się wielki, ohydny stwór. Cały ociekał szlamem. W jego rozwartej paszczy o ostrych jak, jak igły zębach kłębiła się błotnista woda i robactwo. Z grzbietu i boków sterczały złowrogie kolce. Takie same wysuwały się niczym włócznie z głowy bestii tuż pod jej oczami, w których płonął nienasycony nigdy głód. Potwór rzucił się w stronę śmiałków, wyskakując na brzeg z gardłowym, mrożącym krew w żyłach rykiem. Teraz widzieli, kim jest Soldin.